Słuchajcie, ludzie, nagrywam, nie wiem, to będzie krótkie, nie? Bo dzisiaj w krzakach znalazłem słoik ze slime'em. Niebieski. Nie lubię niebieskiego. Wolę fioletowy, czarny, czerwony, nie? To są moje ulubione kolory. Dobra, ale zobaczcie na ten słoik. Dziwnie wygląda, nie? Coś tu jest. No nie, to po prostu dziura. To jest ten słoik ze slime'em. O, nie w tą stronę. Zobaczmy, co w nim jest. Ja może ściągnę kamerkę na dół w takim razie. Jest to. Dobra. Cześć. Dzień dobry. Dobra. To jest moja myszka, słuchajcie. Dobra. Otwieramy. Zobaczmy, co tu w takim razie jest. Może coś fajnego tu widzicie? Nie, nie widzicie nic fajnego. Szkoda. Jak mogło w ogóle to nie wiadomo, gdzie to było. Kto to miał przede mną? Ty. Ej, słuchajcie, coś tu jest. Słuchajcie, jakaś moneta. Zobaczcie. No nie widać. Chwila, zapalę światło. Dobra. Zobaczcie. Znalazłem to tak. Jak o. Takie o coś jest. Moneta jakaś stara. Z brylokiem? Z brylok jakiś? Co tu? Coś tu pisze. Kopalnia złota w Złotym Stoku. Co? Opłacało się znaleźć w krzakach coś. Z drugiej strony co pisze? Moneta Nowa Avra Reichste. A że po polsku moneta, w jakimś tam języku nowa, po jakimś tam języku Avre, po jakimś tam języku Reichst. Czyli że też moneta. No. Wszystko to moneta, tylko po innych językach. Dobra. Oczyśćmy tą monetę z tego slajma.
Może ona będzie jakaś wartościowa. Czy coś. Nie no, wartościowych rzeczy to się zazwyczaj nie znajduje w slajmie. Gdzie ten slime był po tym nie. Tutaj wartościowych rzeczy to się raczej nie znajduje. Równie dobrze mogą tutaj całą tą monetę wsadzić, ale skąd ja mógłbym mieć taką monetę? No halo. Ludzie. Obudźcie się. Pierwszy raz taką na oczy widzę, dobrze. Pokażę wam. Zobaczcie. To jest taka moneta. Widać, widać chyba, nie? No i tutaj mam dziurę. Po co? O cholera. Ten slime mi się tu przykleił. No to fajnie schodzi. Łatwo. Dobra. Mój brat się obudził właśnie. Dobra, ja go wyrzucę. Tak więc to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się. Pa, pa. Jestem trochę chory, ale to nic, nie? Pa.